Put your hands in the air. Anybody move.
Witam bardzo serdecznie. Wosz, czternastego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku, jest czwartek czternastego i obok mnie Paweł Reszela, uczestnik Paki tegorocznej, uczestnik wieczoru ostatniej szansy, który ma ważny telefon.
Przepraszam? piętnasty godzina zero dwadzieścia.
piętnasty godzina zero dwadzieścia, zobaczcie Państwo, jak to portal eKabaret musi się napracować, ten mężczyzna, który tam stoi za kamerą, no ile on się nacharuje. Chciałbyś tak pracować? W ogóle to jest bardzo ciekawa sprawa, bo e, Pawle, twoja dykcja, już tutaj krążyły plotki o twojej dykcji niejednokrotnie. E, no środowisko kabaretowe, no, może się śmieje, może zazdrości, trudno powiedzieć, aczkolwiek e, słyszałem taką historię, że podobno gdyby jury półfinałowe usłyszało i zrozumiało choć jedno słowo, które wypowiedziałeś w swoim programie, to no, no nie byłbyś w wieczorze ostatniej szansy ani w finale, bo po prostu... <laughs>
Dokładnie, w finale bym nie był. W wieczorze też bym nie był, po prostu bym został na półfinale.
Tak, tak się zdarzyło właśnie.
Bo po prostu mam taki program, że yy, dobrze, że nie zrozumieli.
A, czyli trzeba po prostu... Ty bardzo szybko mówisz.
Bardzo szybko mówię. Słyszałeś to mówię?
No mówię właśnie.
Końcówkę mówię?
Może posłuchajmy, jak Paweł bardzo szybko mówi.
Słuchajcie, chciałem wam opowiedzieć bardzo fajną...
Nie, nie, teraz poleci materiał. <laughs> No, <laughs> tak, tak.
Aha, a, a ty, ty, cwaniaczku, no. Słuchajcie, chcemy poderwać ładną dziewczynę. Ale zazwyczaj ładna dziewczyna ma grubą, brzydką koleżankę. Przerąbane. Ładna i brzydka współpracują. No sorry. Ładna, brzydka próbuje ubierać się jak ta ładna, wiecie, szpilki, ale takie ze stali hartowanej. Mini, która ładnej by była do kolan, tej się kończy w połowie baleronów. Ale żeby poderwać ładną, musimy omamić grubą. Wiecie, taka droga służbowa. Gruba to taki firewall. Wiecie, <laughs> no, tak jest.
To jest takie przygotowane już wszystko, tak wiadomo, nauczyłeś się tego tekstu, jakoś tam wychodzisz na scenę, robisz to tysiąc razy, a teraz spróbujmy tak na bieżąco, żebyś bardzo szybko mówił o czymkolwiek, niech będzie o... o tym krześle. Żeby, żebyś, masz trzydzieści sekund, żeby wypowiedzieć co najmniej sto dwadzieścia słów o tym krześle.
Dobry wieczór Państwu. Godzina zero dwadzieścia, piętnastego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku. Przedstawiam Państwu to oto krzesło.
Ale szybciej!
To oto krzesło ma bardzo... Aha, widać...
Sznele, sznele!
Nie, nie widać, aż, no, aha, widzę, że oglądałeś te same filmy co ja, jak byłeś mały.
Dokładnie.
Aha, mam cię.
<laughs> Tylko te.
Krzesełko zostawimy, bo proszę Państwa, nie ma co oglądać plastikowego krzesełka z metalowymi, aluminiowymi, badziewnymi nóżkami.
Siedzę sobie z kumplem na piwku, jedenasta wieczorem dzwoni do mnie moja była. Wiesz, co to jest? To są tabletki nasenne. Jak ze mną nie będziesz, wezmę wszystkie. Już cztery wzięłam. Ja mówię, to dobranoc. Ale za pół godziny dostaję es em es a. dwanaście. Za godzinę kolejne dwadzieścia cztery. Za dwie godziny kolejne trzydzieści dwa. Myślę sobie, Paweł, zrób coś, jesteś facetem, dzwonię do niej. Halo, powiedz mi, dlaczego ty jeszcze nie śpisz?
Byłoby fajnie, ale znam też inne fajne rzeczy.
Ja wiem, jakie znasz?
Pawle, nie, prywatnie bym chciał, prywatnie bardzo, bo wie, wiemy, przynajmniej ja wiem, że nawiązałeś współpracę z pewnym mężczyzną.
No właśnie, tego się boję. Tak? Tak jest.
To może dwa słowa zaskocz, zaskocz widzów tutaj.
Dwoma słowami?
Tak.
Grzegorz Halama.
Uje, mm, ale się zrobiło gorąco.
Mm, chyba tobie.
Grzegorz Halama. I powiedz, co, co, wiem, że jeździsz na próbę tam do, do pana Grzesia, do pana Jurka, czy tam Ju, Józka, <laughs> przepraszam.
<laughs> Jurka.
Przepraszam, wiesz, bo ja nie oglądam po prostu telewizji i kabaretów.
E, dokładnie, widać.
E, tak, dokładnie, do pana Józka. I co wy robicie na tych próbach?
Mm, ćwiczymy, próbujemy, po prostu e, oramy teksty.
Czy, czy można by w takim razie uznać, że to jest taka relacja na zasadzie mistrz i uczeń, czy bardziej partnerskie nawiązujecie kontakty?
Wolałbym w tym wywiadzie powiedzieć, że mistrz uczeń.
Tak, schodzimy tutaj już rzeczywiście na meandry.
<laughs> No, zacząłeś. Zacząłeś, a nie zacząłeś.
Ale ogólnie podoba ci się tutaj na, na pace.
No oczywiście, a nie widać?
I wywiady też fajne.
No, po prostu na pace mi się podoba.
Właśnie, jak piją faceci, już wam mówiłem, a jak piją kobiety? To jest fenomen. Faceci idą na piwo, to się dobrze bawią, a kobiety? Zawsze któraś płacze. Moja dziewczyna przychodzi zapłakana do domu. <laughs> Co się stało? Magda podejrzewa, że jej mąż ją zdradza. Krzysiu to taki porządny facet. No właśnie, jeżeli on jest porządny i on zdradza, to kurwa, co ty robisz?
Nie, tak poważnie chciałbym, żebyś mnie zapytał, e, jak się czuję.
Paweł, no dopiero co zakończył się wieczór ostatniej szansy, zająłeś drugie miejsce. Jak się czujesz?
Dobrze.
Zobaczymy.
Nadzwyczaj dobrze, bo po prostu kono, kabaret z Konopi, no moi przyjaciele, jeżeli tak e, nie obrażą się, jeżeli tak o nich powiem. Bardzo fajny występ. No podłożyłem im się lekko, żeby wygrali, bo no trzy lata startują, w końcu dostali się do finału, ale tak poważnie, bardzo fajny występ, bardzo fajnie zagrali. No gratuluję im, a ja się czuję, yy, powiem tak, cieszę się, że mogłem z nimi dzisiaj przegrać.
To były naprawdę piękne słowa.
Dziękuję, jestem trochę pijany, jestem szczery.
Trochę nie wierzę. Zobaczmy jeszcze na koniec fragment twojego występu.
Dziękuję.
Albo zobaczcie, co z nami robią reklamy. Zobaczcie, jaki Gillette ma sposób na najlepszą maszynkę na świecie w danym roku. Co rok dodatkowe ostrze.
Dwa lata temu były trzy ostrza, rok temu cztery, teraz jest pięć. Ile będzie w przyszłym roku? Zobaczcie, ile... O, o, o. To było takie pytanie retoryczne bardziej, nie? <laughs> Okej, ale jak to musi u nich wyglądać w firmie? Panie inżynierze, na badania wydaliśmy pięć milionów euro. Macie coś dla mnie? Mamy. Coś, co zaskoczy wszystkich. Proszę spojrzeć, maszynka i sześć ostrzy. Genialne! Jak na to wpadliście? Konkurencja będzie w szoku. To, panie dyrektorze, to możemy liczyć na kolejne pięć milionów euro w przyszłym roku? Jak wymyślicie coś równie genialnego, dostaniecie nawet sześć. Mamy pewien pomysł, ale wymaga testów. Za parę lat albo dojdą do wniosku, że więcej ostrzy upnąć się nie da, albo maszynka będzie taka zajebista.
E, Witamy bardzo serdecznie, halo, halo, e, to już dwudziesta siódma paka, a obok mnie zwycięzcy wieczoru ostatniej szansy, czyli kabaret z Konopi. No nie może się obejść bez pierwszego pytania, które będzie trochę standardowe, no ale wszyscy chcemy wiedzieć, jak się czujecie, no jakie macie odczucia po woszu?
Ja się czuję bardzo dobrze, dziękuję.
Więc czuję się podobnie. Jestem troszeczkę głodny, ale <laughs> tak to wszystko działa, okej.
Czyli chcecie powiedzieć, że na Pace, która jest najważniejszym polskim festiwalem, z kanapkami słabo.
Z kanapkami?
Że co? A, no.
Z kanapkami słabo, no bo jesteście głodni.
Nie no, był, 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 był obiad, tylko że ja nie jadłem cały tydzień, <laughs> więc to może dlatego jestem głodny.
To potrzebuję trzech obiadów.
Ja potrzebowałem więcej.
Słuchajcie, kabarety w wieczorze, w wieczorze ostatniej szansy, w ogóle w konkursach, gdzie decyduje publiczność o tym, kto wygra, mają swoje sposoby różne. No niektórzy robią głupie miny, tutaj takie zagrywki różne stosują, albo, albo, albo łatwe, łatwe tematy wykorzystują. Powiedzcie, jaki był, jaki był wasz sposób na to, na, na zwycięstwo?
Chcieliśmy zrobić trochę głupich min, jakieś łatwe tematy wykorzystać. Gdzieś to słyszałem <laughs> i właśnie no wyszło, nie? Udało się.
Tak, ja jestem od... On jest od łatwych tematów, ja od głupich min.
Tak.
Także do, dobraliśmy się specjalnie na ten występ, na ten wieczór.
No cóż, jak gramy o głosy publiczności, no to trzeba grać dla publiczności.
Tak.
Wszystkie chwyty dozwolone są.
Czyli można powiedzieć, że u was efekty... efektywność łączy się z efektownością.
Oby tak było was zawsze. Mądrze to powiedziałeś, jeszcze będę nad tym myślał troszkę, <laughs> ale, ale tak.
Pokazać!
Tutaj, teraz przy ludziach?
Nie tam!
Aha, no to trzeba wiedzieć.
No gdzie? Napierdalasz!
Słuchajcie chłopaki, Kielce, no można powiedzieć, że w pewien sposób rodzi się takie zagłębie kabaretowe, jakby nie było. Było też więcej kabaretów z Kielc na Pace w ogóle w tym roku.
Tak.
Ale byliście najlepsi. Co byście doradzili swoim kolegom, no już nie wymieniajmy nazwy kabaretów, a co byście doradzili swoim kolegom i innym z innych kabaretów z Kielc? Co zrobić, aby wejść do finału? Co, co powinni zmienić, poprawić?
Ale, ale, ale nie, ale w ogóle, ale w ogóle to oni, oni będą to oglądać, bo oni się obrażą przecież.
No, ale przede wszystkim po co?
Bo dlaczego my mamy, mamy im doradzać?
Przecież jak ja im powiem...
Przecież oni muszą grać swoje.
Tak.
Oni, oni muszą y, wierzyć w to, co robią. Oni muszą, y, nie wiem, mieć swoją wizję tego, co robią. Oczywiście słuchać jakichś uwag jury, którzy, które na pewno wie, y, y, bo ono oglądało się już y, wielu kabaretów i
Zawsze...
No ale chłopaki.
jakoś to tam przetransferować i, i, i zrobić swoje, no.
W, osta... w ostateczności, w ostateczności można się rozwiązać. No nie, no nie oszukujmy się.
No, no jeszcze jest taka opcja.
Po co, po co nam psuć po prostu tutaj, po co nam bruździć ciągle, bruździć albo falować, ja nie wiem.
Po co? Już, już, już jest kabaretu troszkę.
<laughs>
Ech.
Panie, Panie Jezusie, Ojcze nasz, złamałem sobie nogę. Ja sobie nie złamałem nogi. Cały dzień leżałem w łóżku, a noga poszła. I idzie, i idzie. A ja mówię, gdzie tak idziesz? Nie chodź tak. Mówię, wracaj. Nie wróciła. A ja mówię, wracaj, bo się połamiesz. Połamała się. A ja mówię, nic, złamałaś się, twoja sprawa.
Bardzo, e, witam bardzo serdecznie. Obok mnie kabaret Chwilowo Kaloryfer z Rybnika. A jakże tak się zdarzyło?
Nie, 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 nie. Kabaret Kałasznikof.
A, kabaret Kałasznikof prowadzi dzisiejszą rozmowę, czyli ja, e, a kabaret Chwilowo Kaloryfer obok mnie. Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj odbył się wos, czyli wieczór ostatniej szansy. Zajęliście trzecie miejsce, zaszczytne. Tadam, jak się czujecie?
Słuchaj, miałeś kiedyś tak, że byłeś na zawodach i pływałeś szybciej, a dostałeś gorsze miejsce?
Nie, ja mam lepsze porównanie. Miałeś kiedyś tak, bo na przykład jesteśmy w Krakowie, poza Śląskiem, tu jest taka tradycja, że na święta, wiel- raczej nie wielkanocne, a bożonarodzeniowe, bo wróćmy, po co patrzeć w przyszłość, nie? Rozpatrzmy, co to było w przeszłości. I tam na przykład w pierogach się daje w ogóle jeden grosik, nie? I, i na sto pierogów jest ten jeden grosik i to przynosi szczęście, jak wylosujesz ten jeden...
Mhm, mhm.
Sami tego chcieliście.
I ten jeden grosik przynosi szczęście. I myśmy się poczuli tak, jakbyśmy nie wylosowali tego jednego grosika.
Poproszę kebaba.
Nie mówicie kebaba, tylko kebab. Jeszcze raz na koniec kolejki reset od nowa.
Ale przecież tu nie ma żadnej kolejki.
Nic nie szkodzi, proszę sobie zorganizować sztuczny tłum.
Poproszę kebab.
A gdzie dzień dobry, chamie studencie?
Ale szanse jednak nie były duże, bo taki grosik to jeden na sto, a kabarety tutaj były cztery, czyli było dwadzieścia pięć procent szans. No akurat się nie udało, ale e, ja, ja może powiem tak, no, czego zabrakło waszym zdaniem wam? Czego wam zabrakło, aby zwyciężyć?
Głosów.
Moim zdaniem zabrakło liczby głosów publiczności.
No.
W sumie nie wiadomo dlaczego.
Albo może za mało znajomych ściągnęliście, bo Marcinie, mieszkasz w Krakowie, prawda?
Tak, tak. Od, od, od swego czasu pomieszkuję w Krakowie. Niestety jakby siła przebicia moich znajomych była maksymalna, jednak mimo wszystko...
Znaczy ja w ogóle nie wiem, o co chodzi, nie? Złożyliśmy się po czterysta złotych, żeby ściągnąć tych znajomych, kupiliśmy biletów w ogóle, a tu...
A tu? O, nie.
może, może mogliście im je przekazać.
A tu kabaret z Konopi po prostu kupił więcej tych biletów dla swoich znajomych. Oni podobno mieli takie autobusy podstawiane.
Nie, ponoć mają fajną drukarkę, która też te kieszonki drukuje z tyłu, nie? Bo było, wesz, weszło trzynaście osób, a głosów było dwa tysiące czterysta, nie?
Bo... I oni mieli przewagę, nie wiadomo.
Powiem ci, że Karol to ma nieźle przewalone z tą swoją, słuchaj, byli ostatnio na imprezie, nie? On już był zmęczony, chciał iść do domu, nie? A ta jego mówi, nie! Nie! Pijemy!
Trzy, cztery. Witam serdecznie. Dalej jesteśmy na Woszu, wieczór ostatniej szansy. Jest czwartek czternastego i do tego kwiecień, a obok mnie kabaret Nic Nie Szkodzi z Wrocławia nawet, Piastowskiego czy tam innego. Witamy bardzo serdecznie uczestnicy Woszu, którzy niestety nie weszli do finału, ale ich występ na pewno na długo zapadnie w pamięć krakowskiej publiczności, bo się działo dużo świateł i w ogóle. Jakbyście mogli opowiedzieć, czy to było trudne, bo może zobaczmy fragment występu.
Okej.
Stop. Proszę pani, proszę zadecydować, czy Michael strzeli, czy Wendy spanikuje?
Strzeli.
Michael strzeli, zobaczmy.
Strzelam, jesteś spawaczem.
No, dużo, dużo świateł niebieskie. E, tak w waszym występie tak niebieskie, czerwone światło, dużo tego miga. Czy było bardzo trudno właśnie zrobić tak trudny technicznie program?
Mam pomysł, zobaczmy jeszcze raz.
Wendy! Umieram!
Daj spokój! To tylko draśnięcie!
Tak, teraz widać, że było trudno. Ehm...
Myślę, że najtrudniej miał nasz e, techniczny Łukasz, który musiał ogarnąć te wszystkie światła, jest daltonistą, więc nie rozróżnia niebieskiego od czerwonego akurat.
Tym bardziej, że, tym bardziej, że dyrektywy były na przykład, nie wiem, zróbmy tutaj, żeby wyglądał jak plaża, nie? No i tam musieli się głowić, prawda, nie wiem, żółte, może niebieskie, może, czerwone.
może Wypuścić kraby, trochę nasypać.
A tu, a tutaj na przykład Pamiętaj, że będzie dużo krwi, nie? No i, no i wtedy na przykład...
No właśnie ja to zauważyłem, że na przykład ten kolor czerwony jest o, postrzegany jako kolor miłości, a zarazem kolor krwi, nie?
Ej, słuchaj, zobaczmy to jeszcze raz.
No.
Tak, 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 miałeś rację.
Ale wspomnieliście o swoim akustyku, który ma na imię Łukasz i jest daltonistą. Tak się składa, że też jestem Łukasz i też, też jestem daltonistą. Czy w związku z tym mogą liczyć na angaż? Tak, i jakie pieniądze się z tym wiążą?
E, już mówię, na razie dopłacasz.
Musisz płacić wpisowe trzysta złotych.
Tak, a później pomyślimy.
A powiedzcie, gdybym chciał zaprosić kabaret Nic Nie Szkodzi do siebie na występ, bo akurat robię wesele, to e, co mam zrobić?
Głównie na imieninach gramy akurat.
Na pogrzebach też tam się
W ogóle ten, nie? To, to słowo. Y, kabaret Nic Nie Szkodzi na twoich imieninach. Nie? Imieninach to jest takie dziwne słowo. Imieninach, tak jak na przykład ma islam.
A teraz,
Jak różne inne słowa, na przykład Grenlandia.
Nie odpowiem.
Nie,
Wystarczyłoby do nas zadzwonić, prawda, umówić się, powiedzieć, jaki byś chciał mieć występ, znając naszą twórczość, mógłbyś na przykład powiedzieć, jakie chcesz skecze, no i my byśmy przyjechali i chętnie zagrali.
A, ale jeszcze jest tak, że jeśli jesteś fajny, to zagramy na twoim weselu, a jak nie jesteś fajny, to nie zagramy.
A jaką masz dziewczynę?
E,
To już jest narzeczona wtedy, jak jest wesele. Znaczy ona jeszcze nie jest narzeczoną, ona jeszcze o tym nie wie, że będzie tak, że...
No, To może... E, pozdrawiam. A teraz może, może, może opowiesz nam coś o swojej narzeczonej.
E, słuchajcie, zobaczmy jeszcze może teraz fragment sketchu o ratowniczkach.
Zobaczmy może piosenkę.
Piosenkę narzeczoną.
E, nie, nie, Skecz o ratowniczkach, proszę bardzo.
O, ratowniczkach.
On nadal nie oddycha. Gdzie jest Mitch?
Dzwoniłam po niego, mówił, że już biegnie.
Dobra, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć.
Ale C J, posłuchaj.
Aha, aha, i pomyliłam się przez ciebie? Muszę od nowa. Raz, dwa, trzy.
sto siedemdziesiąt osiem, sto siedemdziesiąt dziewięć. C J, obawiam się, że zapomniałyśmy o oddechu. Jak nam Mitch mówił, dwa oddechy na pięć ucisków. Tak. Y, ile ucisków zrobiłaś? sto siedemdziesiąt sześć. To ile oddechów musimy nadgonić?
O, no to był naprawdę świetny fragment dziewczyny. Pytanie do dziewczyn, bo e, na pewno wymaga trochę odwagi, no mimo pięknych ciał, no nie ukrywajmy, wymaga trochę odwagi, aby, prawda, no pokazać się trochę więcej na scenie. Czy to było dla was trudne? Czy, czy może tak po prostu, a to na co dzień, zawsze chodzę w stroju kąpielowym i...
Ja sobie zawsze wmawiam, że przecież mam rajtuzy, więc nie jestem goła, nie?
Były rajtuzy?
To prawda, ubieramy potrójne rajtuzy, żeby, żeby nie, nie latać z golizną na scenie.
Mamy jeszcze pantalony pod kolana na wszelki wypadek, żeby jakby coś tam się w tych rajtuzach jakieś oczko poszło. We wszystkich trzech.
Czy ja nie chcę nic mówić, ale to wszystko jest fake. Tak naprawdę dziewczyny zakładają nowy strój na siebie, one mają pod spodem piżamy i to może nie widać tego na scenie, ale tak jest.
Mankiety zaczynają się od nadgarstków i to jest taki kombinezon, zamek jest z tyłu, nie widać, bo tyłem nie gram.
A, czyli, czyli to jest taki fake. A wiesz, jak się nazywa taka książka o tym, jak robić fejki?
E, fake.
Fake book. <laughs> Ale...
Zobaczmy to jeszcze raz.
Tak, tak. A wiesz, jak się nazywa taka książka o tym, jak robić fejki?
E, fake.
Fake book. <laughs> Ale... Także ta, taki był żart, ale nic nie szkodzi. No i, i kończycie oczywiście program wspaniałą piosenką. Jest to piosenka o jelonku, ale o tym już rozmawialiśmy, pewnie pójdzie taki prześwit, także zróbmy małą przerwę, muszę przemyśleć jeszcze jedno pytanie.
Jelonek, jelonek, tak na mnie wołają. Wszyscy na ulicy, co mnie potrącają. To jest mój las, moje środowisko. Jestem z tych jelonków potrącanych przez ziomków. Z takich jak on, nie będę miał potomków. Nie będę jadł korzonków, nie będę bał się stonków. Nie będę też puszczał bąków i w ogóle. Check this out, man.
Everybody clap your hands! The best jelonek in the land! What a dance! Crazy jelonek! Whoa, great! Oh, what a great dance!
Ze mną nadal kabaret Nic Nie Szkodzi. Przed chwilą zobaczyliśmy fragment ich piosenki. A tymczasem pytanie, słuchajcie, wrocławska scena kabaretowa się rozrasta. W finale mamy kabaretów wiele. Kabaret chyba jest w finale. Ścibor Szpak jest w finale. Liquid Mime z Trzebnicy, czyli prawie z Wrocławia. I w finale jest jeszcze kabaret Dubs. W związku z tym, gdyby kabaret Nic Nie Szkodzi wszedł do finału, to już byłoby pięć kabaretów z okolic Wrocławia, więc nie wszedł. Także bardzo dobrze, że tak się stało, tym bardziej jest pół, pół na pół, pięćdziesiąt procent Wrocławia, pięćdziesiąt procent reszty Polski. A tymczasem, komu kibicujecie? Kto wygra pakę waszym zdaniem w tym roku? Właściwie no już...
Cztery może.
Ja osobiście...
Cio, na trzy, cztery. Trzy, cztery.
Nie, chyba, chyba nie mamy uzgodnionej opinii na ten temat, jak widać.
Ja...
Czyli Fraszka.
Ale tak, ja mam, ja mam swój typ, yy, Ścibor Szpak.
Jeśli chodzi o y, patriotyzm lokalny, to po prostu trzymamy za kciuki za wszystkie kabarety, które mają chociaż y, pięćdziesiąt procent składu wrocławskiego.
No tak, tylko nikt nie gra na kiełbasach.
Ja, ja jestem za kabaretem chyba i Dubs.
Tak.
Za kabaretem chyba i Dubs, tak, bardzo dobrze.
A ja się nie wypowiedziałam, ja bym chciała zobaczyć Grand Prix w rękach Liquid Mima i tego się spodziewam.
Czyli politycznie każdy dostał swoje.
Czyli Jimek.
Czyli zobaczmy teraz Liquid Mima.
To był kabaret Liquid Mime ze swoją trumną, e, a obok mnie i ze mną był kabaret Nic Nie Szkodzi z Wrocławia. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
I buziaczki.